Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią na tag. Tego typu filmiki u mnie na kanale nie pojawiają się zbyt często, bo często uważam, że nie są one zbyt wartościowe, że te pytania i odpowiedzi na nie nic nie wnoszą, są takie, są, bo są, ale tak naprawdę niczego konkretnego nie dotyczą. Natomiast tag, na który dzisiaj się zdecydowałam, nosi nazwę 10 małych sekretów. Jest w nim zawartych 10 pytań, nie tylko dotyczących stricte strefy kosmetycznej, ale takich bardzo ogólnych. I ja ten tag na początku zobaczyłam u dziewczyn z kanału Love and Great Shoes, które chyba w ogóle go zapoczątkowały na polskim YouTube, ściągnęły go z zagranicznego, przetłumaczyły pytania, z tego co mi się wydaje oczywiście. A ostatnio również obejrzałam właśnie filmik u Anity Coco Collection i po tym filmiku stwierdziłam, że również koniecznie muszę nagrać odpowiedź właśnie na ten tag, bo pytania bardzo mi się podobają i mam nadzieję, że Wam również się spodobają. Tak więc przechodzę teraz już do odpowiedzi, żeby też nie przedłużać zbyt długo. Pytanie pierwsze, jaki produkt sprawia, że czujesz się jak milion dolarów? I szczerze Wam powiem, że tutaj miałam bardzo duży problem, żeby znaleźć właściwą odpowiedź na to pytanie, bo zastanawiałam się zarówno nad wszelkiego rodzaju kosmetykami, nad ubraniami, nad perfumami. Ostatecznie zdecydowałam, że takim najbardziej podnoszącym moją pewność siebie, bo tutaj tak jak najbardziej interpretuję to pytanie jak milion dolarów, takim kosmetykiem, który najbardziej podnosi moją pewność siebie, kiedy wychodzę gdzieś na jakieś spotkanie, na randkę, czy po prostu kiedy chcę wyglądać i czuć się dobrze, jest pomadka. Pomadka na pewno w matowym wykończeniu i pomadka o jakimś takim mocniejszym kolorze. Ja na co dzień bardzo rzadko maluję usta jakimiś mocnymi kolorami. Na co dzień stawiam bardziej na błyszczyki bądź lekko matowe pomadki, ale w takich bardzo delikatnych kolorach zgaszonego różu, co zresztą powinniście wiedzieć po moich filmikach. Natomiast jeżeli chcę wyglądać tak wow, to jednak decyduję się na coś mocniejszego. Nigdy nie jest to czerwień, bo do czerwonej pomadki jakoś nie mogę się osobiście przekonać. Natomiast najczęściej są to jakieś mocne odcienie różowego, takie bardziej intensywne. Może być coś takiego różowo-czerwonego, czy nawet odcienie delikatnego brązu, do których przekonałam się minionej jesieni. Natomiast wydaje mi się, że to jest właśnie ten produkt, który sprawia, że czuję się dużo bardziej pewna siebie, dużo bardziej tak podnosi moje ego i idę bardziej wyprostowana, przynajmniej w moim wyobrażeniu. I może nie to, że czuję się jak milion dolarów, tylko tak jak właśnie mówię, czuję się bardziej pewna siebie. Pytanie numer 2, jaki jest Twój sekret pięknej skóry? I tutaj na pewno będzie to systematyczność, systematyczność i jeszcze raz systematyczność. Ja przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas Miałam oczywiście kosmetyki do pielęgnacji twarzy, natomiast używałam ich tak od przypadku do przypadku i o ile jeszcze krem na dzień, krem na noc używałam w miarę systematycznie codziennie, no i oczywiście produkty do demakijażu, o tyle maseczki, peelingi używałam bardzo rzadko. Zdarzało mi się maseczkę użyć raz, kiedy ją kupiłam, potem drugi raz, bo jeszcze była nowa i w miarę o niej pamiętałam, a potem zapominałam o niej, zapominałam o innych maseczkach, które miałam w swojej szafce i tak naprawdę przez okres 2-3 miesięcy nie nakładałam nic na swoją twarz. Później się dziwiłam, że tak naprawdę te maseczki w ogóle nie działają i ja nie wiem, o co w ogóle chodzi w tym szale maseczkowym. Natomiast od pewnego czasu troszeczkę bardziej świadomie też podchodzę do tej pielęgnacji i dużo bardziej systematycznie i staram się nakładać maseczki przynajmniej 2 razy w tygodniu. Mam wyznaczone konkretne dni, kiedy mam czas na maseczkę i staram się sobie zawsze ten czas wyodrębnić. Staram się znaleźć to 15-30 minut tylko dla siebie, żeby nałożyć tę maseczkę, żeby się z nią zrelaksować. I wydaje mi się, że właśnie systematyczność jest kluczem do skutecznej pielęgnacji cery, bo odkąd właśnie taki system stosuję, że mam konkretne dni, kiedy wykonuję peelingi, mam konkretne dni, kiedy wykonuję maseczki i do tego oczywiście ta standardowa, codzienna pielęgnacja, o której staram się nie zapominać, chociażbym nie wiem jak była zmęczona, to zawsze krem pod oczy i krem na całą twarz na noc nakładam. To samo rano, nie wiem jak byłabym spóźniona, ale krem na dzień na całą twarz zawsze muszę nałożyć i wydaje mi się, że to jest właśnie klucz do tego, żeby ta pielęgnacja była skuteczna, żeby była efektowna i żeby nasza skóra rzeczywiście odczuła to, że coś z nią robimy, a nie jest pozostawiona sama sobie. Pytanie numer 3. Jaki jest Twój sekret, jeśli chodzi o pielęgnację włosów? I tutaj, przynajmniej w moim przypadku, sprawdza się powiedzenie im mniej, tym lepiej. Kiedy zaczęłam tak bardziej się zagłębiać w blogosferę, kiedy w ogóle pojawiłam się w blogosferze, poznałam pierwsze blogi jakichś włosomaniaczek, one tam wtedy pisały a to o olejach, a to o maskach, o odżywkach, o tym, o tamtym. I ja w pewnym momencie wpadłam też w taki szał i nakładałam i oleje, i taki olej, i taki olej, i odżywkę, i maskę, i maseczkę bez spłukiwania, jakąś odżywkę bez spłukiwania i wszystko po prostu naraz. I te moje włosy tak naprawdę z dnia na dzień wyglądały coraz gorzej, bo pomimo tego, iż nakładałam na nie bardzo dużo, to one były przeciążone i wcale nie wyglądały dobrze. I w pewnym momencie odstawiłam to wszystko i też wpadłam z takiej skrajności w skrajność, bo wtedy używałam wszystkiego naraz, po czym odstawiłam wszystko i nie używałam nic. Myłam włosy, suszyłam albo nie suszyłam, one po prostu wysychały. I wtedy były znowu bardzo takie nieprzyjemne w dotyku, szorstkie, nijakie i też nie wyglądały dobrze. I dopiero po pewnym czasie stopniowo zaczęłam próbować i wprowadzać do swojej pielęgnacji jakieś pojedyncze kosmetyki i W tym momencie już wiem, jaki szampon najbardziej lubię, jakie szampony, jakiego typu szampony sprawdzają się u mnie najlepiej. Oczywiście lubię testować nowe rzeczy, ale tak naprawdę cały czas wracam już w tym momencie do tych sprawdzonych moich ulubieńców. Tak samo jeżeli chodzi o odżywki, o maseczki. Nie mam czegoś takiego, że mam otwarte 3 maski, 3 odżywki i wszystkiego używam na zmianę. Mam jedną maskę, mam jedną odżywkę taką bardzo szybką, ekspresową, kiedy nie mam czasu nałożyć maski na włosy i trzymać jej te 15-30 minut. I używam tylko i wyłącznie tego jednego kosmetyku. Jak go skończę, to dopiero otwieram kolejny. Nie mam takiej konsekwencji w otwieraniu nowych produktów, jeżeli chodzi o kolorówkę. Natomiast w pielęgnacji włosów właśnie tego się trzymam, bo zauważyłam, że taka metoda jest u mnie najlepsza. Mam jedną odżywkę, mam jedną maskę, mam jeden szampon i to mi wystarcza. Nie mam tych produktów nie wiadomo ile. Jeden olejek na końcówki i wydaje mi się, że w przypadku moich włosów przynajmniej im mniej, tym lepiej. Jeżeli używacie dużo produktów do stylizacji, do pielęgnacji włosów, a Wasze włosy wcale nie wyglądają jakoś bardzo, bardzo dobrze, to radziłabym Wam właśnie ograniczyć troszeczkę ilość tych używanych kosmetyków, bo może w Waszym przypadku jest podobnie jak u mnie. Po prostu Wasze włosy są przytłoczone, obciążone ilością tego wszystkiego, tego wcale dobrze nie wyglądają. Kolejne pytanie, czwarte i piąte, tutaj połączę w jedno. Jaka jest najważniejsza zasada, jeśli chodzi o dietę i ćwiczenia? Tutaj ciężko mi jest się wypowiedzieć, bo ja tak naprawdę nie stosuję żadnej diety. Przez jakiś czas próbowałam stosować taką typową dietę odchudzającą, redukcyjną, dużo białka, mało węglowodanów, mało tłuszczy. Wiadomo, wszystko w ramach rozsądku, natomiast to mi nigdy nie idzie, ja nie mam cierpliwości, nie chce mi się gotować. Ja wolę sobie coś tam zjeść, przekąsić i wcale się jakoś nie zagłębiać w te tematy dietowe. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, to w ogóle nie. Gdzieś tam cały czas mam jakieś epizody, w których próbuję ćwiczyć i przez jakiś czas wychodzi mi to regularnie, natomiast jeżeli mam jeden dzień, kiedy mam takie załamanie, bo na przykład jestem chora, źle się czuję, czy nie mam czasu, to potem już coraz to nowe wymówki znajduję, żeby nie ćwiczyć i tak naprawdę cały ten czas, kiedy trzymałam jakąś tam dietę i ćwiczyłam, idzie na marne, bo wszystko idzie w zapomnienie i wracam do starego trybu życia, natomiast cały czas staram się jeść w miarę zdrowo. Wiadomo, gdzieś tam od czasu do czasu wkradnie się jakiś McDonald's czy fast food, po prostu jedzenie takie zamawiane.
Natomiast staram się używać takich troszeczkę lepszych produktów. Tak jak już Wam mówiłam w którymś filmiku, przeszłam na troszeczkę zdrowsze produkty, na bardziej zdrową dietę i cały czas tego się trzymam, choć nie liczę kalorii, nie liczę makro, to po prostu używam bardziej zdrowych produktów i to jest tylko i wyłącznie taka moja rada, żeby może troszeczkę odejść od tego, co znajdujemy na co dzień w supermarketach w niskich cenach, a zainwestować nieco większe pieniądze właśnie w zdrową żywność, bo wydaje mi się, że nawet jeżeli nie stosujemy jakiejś typowo diety odchudzającej, jeżeli nie chcemy się odchudzać, to nasz organizm podziękuje nam za to, że używamy zdrowszych produktów, lepszych produktów. Pytanie szóste. Jakie perfumy są Twoją tajną bronią? Szczerze Wam powiem, że tak naprawdę przez większość mojego życia ja miałam jedne, góra dwa, dwie butelki perfum i to mi wystarczało, używałam ich zarówno na wyjścia, jak i na co dzień. Natomiast mniej więcej z rok temu w mojej kolekcji perfum pojawiło się kilka nowości, kilka troszeczkę lepszych perfum z wyższej półki. Pojawiły się tam m.in. perfumy Diora, DKNY, Versace, Marca Jacobsa i inne. I spośród właśnie tych perfum, kiedy już miałam jakiś i tam wybór, znalazłam sobie takie zapachy, których z chęcią używam na co dzień i mam nawet taką malutką buteleczkę, tam bodajże 15 ml, które noszę ze sobą na co dzień w torebce. Natomiast znalazłam też pośród tej całej gamy jedne perfumy, których nigdy nie używam na co dzień. Nigdy mi się nie zdarzyło użyć ich po prostu rano, kiedy był taki zwykły dzień, wychodziłam na zakupy z córką do przedszkola, no i był to taki zwykły, zwyczajny dzień pracy. Są to perfumy, których używam tylko i wyłącznie na wyjścia, kiedy wychodzę z moim mężem na randkę, idziemy do kina, idziemy do restauracji i chcę po prostu bardziej taka być wyrafinowana. Troszeczkę właśnie tutaj też nawiązując do tego pierwszego pytania, czuć się jak milion dolarów i mieć większą pewność siebie. I to będą perfumy z Versace. Jest to woda toaletowa Vanitas. Ja te perfumy dostałam również od mojego męża, natomiast są to perfumy dosyć ciężkie, nie są to takie typowo owocowe, świeże, cytrusowe zapachy, dosyć intensywne. W pierwszej chwili, jak je powąchałam, to mi się skojarzyły z taką starszą, wyperfumowaną panią, ale później jak je nałożyłam na siebie, to właśnie tak się poczułam bardzo wytwornie i stwierdziłam, że to są takie typowo perfumy na wieczór, dosyć ciężkie, w ogóle nawet nie pasują do tego, żeby używać ich na dzień. Używam ich bardzo, bardzo oszczędnie. To jest też duże opakowanie, bo one mają aż 100 ml, ale myślę, że starczą mi na bardzo, bardzo długo właśnie z racji na to, że używam ich tylko na wielkie wyjścia. I to jest właśnie ten zapach, który polecam Wam, jeżeli szukacie czegoś cięższego, takiego bardziej intensywnego, a nie takich lżejszych, kwiatowych, cytrusowych, orzeźwiających perfum. Spróbujcie, powąchajcie i zobaczcie, czy Wam to odpowiada, bo do takich perfum też wydaje mi się trzeba dorosnąć. Kiedyś w ogóle bym na nie nie spojrzała, po powąchaniu bym powiedziała fuj, a w tym momencie wydaje mi się właśnie takim bardzo wytwornym. Kolejne pytanie, jaki ciuch w Twojej szafie przyciąga uwagę swoją atrakcyjnością? I tutaj też mi było bardzo ciężko znaleźć odpowiedź na to pytanie. Ostatecznie znalazłam dwie rzeczy właśnie z takiego działu letniego, które wydaje mi się, że są bardzo, bardzo fajne i które sprawiły, że zbierałam całkiem sporo komplementów na temat swojego wyglądu, kiedy miałam je na sobie. Natomiast wydaje mi się, że atrakcyjność ciuchu to jest tak naprawdę drugorzędna sprawa na temat tego, jak atrakcyjnie wygląda ciuch na nas. Świadczy o tym samoświadomość naszej atrakcyjności, tego jak my się czujemy. Jeżeli czujemy się źle, jeżeli czujemy się nieatrakcyjne, jeżeli czujemy się grube, brzydkie, zaniedbane, to jakkolwiek drogi i wytworny i przepiękne ubranie by to nie było, to my będziemy czuć się w nim źle i będzie nam się wydawało, że wszystko jest złe, że wszystko jest brzydkie, że wszystko jest takie nijakie. Natomiast jeżeli my same czujemy się dobrze ze sobą, dobrze się czujemy w swojej skórze, nie uważamy się za zbyt grube, jeżeli jesteśmy doceniane też może przez drugą połówkę, to wydaje mi się, że nawet jakiś tam zwykły t-shirt, zwykła koszula będzie wyglądała na nas dobrze i będziemy w niej się dobrze czuć. Natomiast pokażę Wam dzisiaj, tak jak już wspomniałam, dwa produkty. Pierwsza będzie to sukienka, taka bardzo właśnie, zobaczcie, zwykła, płócienna, lniana, biała sukieneczka marki Tommy Hilfiger. Tutaj z takim dosyć sporym wycięciem na dekolt. W takim bardzo prostym, zwykłym kroju, który jest tutaj na dole lekko rozszerzany i na dole ma taką bardzo delikatną koronkę. Jest to produkt taki bardzo delikatny i mówię, zwyczajny wręcz, natomiast bardzo fajnie podkreśla opaloną karnację latem ze względu na swój biały kolor i przez to, że jest taka właśnie lekka i płócienna, to sprawia, że czujemy się w niej tak bardzo delikatnie, takie dziewczęce, subtelne. Bardzo fajny produkt, bardzo fajnie się go nosi i praktycznie przez całe zeszłe lato w niej chodziłam, bo to chodzi o sukienkę. Natomiast druga to będzie taka bluzeczka, jest to taki top na ramionczka, na szerokie ramionczka, dosyć krótki, ale w bardzo fajnym wzorze, takim gradientowym od praktycznie białego przez różowy aż do takiego bardzo fajnego chabrowego koloru. Jest to top, który ja w zeszłym roku również latem kupiłam w Mohito i to jest tego typu bluzka, która bardzo fajnie będzie wyglądała zarówno do spódnicy, jak i do zwykłych jeansów i nada takiej troszeczkę bardziej eleganckiego charakteru naszemu lookowi, bo umówmy się, jeżeli do jeansów założymy t-shirt, to wyglądamy tak bardzo zwyczajnie, codziennie, jakbyśmy szły na zakupy do hipermarketu. Natomiast jeżeli do jeansów nawet założymy tego typu bluzeczkę, to wyglądamy już nieco bardziej elegancko. Ona jeszcze z tyłu ma tutaj takie fajne pęknięcie zapinane na taki malutki guziczek, więc bardzo, bardzo fajny produkt. I przez to, że jest taka gradientowa, bardzo przyciąga swoją uwagę i ja też zbierałam na jej temat bardzo dużo pozytywnych słów, dużo komplementów właśnie w zeszłym roku latem, więc to są chyba właśnie te dwa ubrania, które jeżeli już miałabym Wam jakieś pokazać, to właśnie te, które przyciągają największą uwagę swoją atrakcyjnością. Kolejne pytanie, czyli numer 8. Jaki jest najcenniejszy element biżuterii? I tutaj mam dwie rzeczy, które dostałam od mojego męża. Pierwszy to będzie łańcuszek z taką malutką, złoty łańcuszek z malutką celebrytką w kształcie serduszka. I jest to łańcuszek, którego ja tak naprawdę w ogóle nie zdejmuję, chyba żebym, nie wiem, szła do solarium czy gdzieś, to wtedy ewentualnie, natomiast nigdy po prostu jeszcze odkąd go mam, go nie zdjęłam. I tutaj na tym serduszku mam delikatny, malutki grawer i to jest łańcuszek, który kupiliśmy w sklepie Yes. Natomiast drugą rzeczą, tak naprawdę praktycznie od kompletu, <laughs> z tym, że od innego jubilera, będzie to bransoletka również z celebrytką w kształcie serduszka, również złota. I to jest bransoletka, którą ja dostałam na rocznicę naszego ślubu w zeszłym roku. I tutaj ta celebrytka ma też taki delikatny, malutki kamyczek i ona pochodzi z Apartu. I to są chyba te dwie rzeczy najcenniejsze z biżuterii, jakie posiadam. Pytanie dziewiąte, kto jest dla Ciebie ikoną mody? I tutaj stanowczo i definitywnie i zdecydowanie mówię Wam, że czegoś takiego nie mam. Ja nie podążam jakoś bardzo mocno za modą, owszem na Instagramie czy gdzieś tam na blogach podglądam, patrzę na wszelkiego rodzaju jakieś lookbooki, oglądam na YouTubie wszelkiego jakiegoś tam rodzaju stylizacje, outfity, natomiast jakoś nie mam czegoś takiego, że wow, ona ma tego typu sukienkę, to i ja muszę taką mieć, może niekoniecznie taką samą z tego samego sklepu, ale w tym samym kroju, kolorze, fasonie. Nie mam czegoś takiego, owszem, podglądam, patrzę, ale jakoś tak nie podążam za modą. Jeżeli idę do sklepu, to kupuję to, co mi się podoba. Przymierzam, patrzę, czy dobrze w tym wyglądam, czy dobrze się w tym czuję i jakoś nie zwracam na to uwagi, czy jakaś blogerka, czy inna celebrytka mają tego typu ubranie. Po prostu kupuję to, co mi się podoba i w czym czuję się dobrze. Nie podążam za modą i w ogóle się jakoś na modzie, szczerze Wam powiem, nie skupiam. I ostatnie pytanie, coś, czego o Tobie nie wiemy. I tutaj szczerze Wam powiem, że też ciężko mi było wymyśleć w ogóle, przypomnieć sobie coś, czego byście o mnie nie wiedziały, a co byłoby jakąś taką Fajną ciekawostką na mój temat. Może powiem Wam tak, że ja przez bardzo długi czas się nie malowałam, bo pamiętam, że jeszcze jak byłam w gimnazjum, to moje koleżanki już nosiły makijaż, miały pełny makijaż, podkład, róże, rzęsy wymalowane i pamiętam, że nauczycielki bardzo się na nie wściekały. Ja natomiast w gimnazjum w ogóle nie używałam, co najwyżej jakiś tam błyszczyk. Później w liceum również tak z tym makijażem na początku było różnie. Zaczęłam w ogóle używać na początek mojego makijażu tusz do rzęs, bo uważałam, że moje rzęsy są bardzo jasne, dosyć długie, ale dosyć jasne i w ogóle ich nie widać i te moje oczy wyglądają zawsze jak zmęczone. I pamiętam, że ja zawsze miałam bardzo mocno wytuszowane rzęsy, nie tak, że były jakieś bardzo mocno posklejane i oblepione tuszem, ale były dosyć intensywnie podkreślone za pomocą tuszu. I pamiętam, któregoś razu poszłam do szkoły, właśnie do liceum, to była bodajże druga czy trzecia już klasa liceum i miałam jakiś tam lekki makijaż zrobiony na twarzy, jakiś tam delikatny podkład, a zaspałam wtedy i jakoś tak w pośpiechu nie pomalowałam tych swoich rzęs i wpadłam do klasy już taka prawie spóźniona na lekcję, a moja koleżanka, z którą wtedy siedziałam w ławce, tak się na mnie dziwnie popatrzyła, mówię tak: Jezu, zaspałaś. Mówię, no a co, spóźniłam się? Nie, ale masz niepomalowane rzęsy. I wtedy zdałam sobie sprawę z tego, że te rzęsy po prostu tak się rzucały w oczy, że potem troszkę opuściłam z ich tuszowaniem, natomiast dalej je podkreślałam. I teraz jeszcze tak przy okazji wpadło mi do głowy z takich ciekawostek, których o mnie może nie wiecie. Ja w ogóle zaczęłam swoją przygodę tutaj z tymi kosmetykami, z blogowlogosferą właśnie jak byłam jakoś w liceum. Natomiast zaczęłam oczywiście od bloga, jak chyba większość w tamtym czasie blogerek. Miałam bloga kosmetycznego, na którym pojawiały się głównie recenzje kosmetyków. Natomiast do nagrywania filmików namówił mnie, może nie to, że namówił, tylko tak bardziej podkręcił i zasugerował mi mój obecny mąż, wtedy mój jeszcze chłopak, później narzeczony, natomiast mój obecny mąż i jak on się dowiedział, że ja miałam tego bloga, którego dosyć długo skrzętnie przed nim ukrywałam, bo wydawało mi się to coś czymś totalnie w ogóle, po co on ma o tym wiedzieć. I na początku jak się dowiedział o tym blogu, że przed nim go ukrywałam i on był już taki no troszeczkę popularny jak na tamte czasy, to był na mnie zły, a później właśnie podkręcił mnie do tego, żebym zaczęła nagrywać właśnie tutaj na YouTubie i tak więc oto jestem już po tych kilku latach Właśnie za sprawą mojego obecnego męża. Tak więc to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o takie ciekawostki na mój temat. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobał tego typu filmik. Jeżeli macie ochotę, to odpowiedzcie na dole w komentarzach na któreś z pytań, które tutaj pojawiło się w tym tagu. Na jedno dowolne. Bardzo chętnie poczytam właśnie Wasze odpowiedzi. Ja się tymczasem żegnam. Zachęcam oczywiście Was do zaglądania na moje media społecznościowe oraz na mojego bloga i do subskrypcji mojego kanału, a także dodawania łapek w górę do filmiku, bo one niesamowicie motywują. I do zobaczenia już kolejnym razem. Pa!